Witajcie przyjaciele, chciałem wam dać jakąś aktualizację, jeśli chodzi o wysyłkę darów do Syrii, pomocy humanitarnej. To, co zebraliśmy, właśnie będę pakował paczkę. Tak, będę po prostu pakował i komentował, co wrzucam, co udało nam się zebrać do paczki. Są tak. Pieluszki dla dzieci od 10 do 15 kg. Paczuszka. Od 15 do 20 kg. Paczuszka. Od 11 do 16 kg. Pieluszki. Kolejna paczuszka. Taka sama. Od 11 do 16 i jeszcze jedna, czyli mamy trzy takie same. Trzy takie same. No, pieluchy nie powrzuciłem już. <laughs> Połowa kartonu. No nic. Mamy, słuchajcie, mleka dla dzieci. Dla dzieci. <coughs> Od narodzin, to jest dla niemowlaków. Od narodzin to jest dla niemowlaków. Dwa takie same. To jest... O, chyba się ukruszyła zapięcie. I mamy teraz... Jest tak jedynka, dwójka. No to mamy dwie jedynki. Czyli tak, słuchajcie, mleka dla dzieci również od narodzin. To jest chyba tak jak w Polsce jest Bebiko? Chyba Bebiko.
Także dwa też od narodzin. Mleka dla dzieci takie w proszku. Kolejny jest od 6 do 12 miesięcy. Dobrze, co tu jeszcze mamy? Z tych cięższych rzeczy na sam spód. Mamy tak. Dla dzieci od 7 miesięcy w górę. To jest taka owsianka. Kolejna owsianka. Kolejne dwie, takie same, od 7 miesięcy w górę. Co tam jeszcze mamy? Z tych cięższych rzeczy patrzę. Z cięższych rzeczy. Będą lżejsze same. Są te chusteczki takie do wycierania. Bez alkoholu. Nie są perfumowane. Także no miejmy nadzieję, że się przydadzą. Zawierają aż 99% wody, słuchajcie. Także, no i jest z roślin 100%, także no fajne. Cztery opakowania mamy. Dziękuję bardzo. Tak, żeby wypełnić przestrzeń. Z kolejnych rzeczy, czekajcie, to są cięższe. Może to wrzucimy. Wrzucimy teraz. Jest jeden proszek do prania, jedno opakowanie. No mam nadzieję, że się przyda. O, trzeba będzie to. O, tu jeszcze są mydełka zwykłe. Może się przydadzą. Co tam mamy teraz? To z cięższych rzeczy, słuchajcie, z cięższych rzeczy. O, to jest dosyć ciężkie. Są, słuchajcie, dwa opakowania, dwa kartoniki takie.
To są takie koce termiczne, foliowe. One są złożone w ten sposób. No, na pewno wielu z Was widziało. To są takie koce, żeby nie wytracić ciepła. Także odbijają do 90% ciepła. Mam nadzieję, że się przydadzą. No, zaleta jest tego, że to jest maleńkie, można tego dużo spakować. Oprócz tego mamy też zwykłe koce. Dobrze. Kolejna rzecz. Koce. Z takich cięższych rzeczy. No dobrze, to mamy takie, słuchajcie, racje żywnościowe. Racje żywnościowe, coś takiego. Gotowa potrawa. Trzeba dodać wody do garnka troszeczkę i zagotować przez 3 minuty i później dodać tego ryżu i i wtedy to przez 3 minuty zagotować i potrawa jest gotowa. Większość z tych gotowych potraw jest dla wegetarian, także no każdy może zjeść. Dwie chyba paczki są z kurczakiem, także nie dla wszystkich, nie dla wegetarian. Także mamy tak, słuchajcie, trzy takie ze złotymi warzywami. O, wrzucimy. Aj, przepraszam, cztery takie. Cztery. O, cztery takie. To, dobra, pomidory i bazylia. Pomidory i bazylia, dwie sztuki. Są dwa z kurczakiem.
Trzy takie same z papryką, z paprykami. W sumie wszystkich jest 13. Tu było 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mamy 11, 12 i 13 to jest smażone jajko z warzywami i ryżem. Tak. <clears throat> Kolejna rzecz, co mamy tutaj, to jest, o, dobra, może być trochę cięższe. Słuchajcie, płatki owsiane. Płatki owsiane dla każdego, nie tylko dla dzieci. Takie opakowanie. Muszę zważyć tą paczkę, żeby nie przekroczyło. No mamy, co tam mamy? Rękawiczki gumowe, słuchajcie, sterylne. Bezlateksowe. Trzy rozmiary mamy po pudełeczku. Jest medium, czyli rozmiar średni. Large, czyli duże są. I small, czyli małe. No tak powiem. Kolejna rzecz to mamy owsiankę. Owsianki dwie dla dzieci powyżej 10 miesiąca życia. Dwie owsianki dla dzieci. Proszę. Dwie owsianki dla dzieci. Co tam zostało? Mamy bandaże. Bandaże. Takie dwa opakowania. W opakowaniu jest 6 sztuk, czyli mamy razem 12 takich bandaży. One są już z klamy. Mamy malutkie bandaże, takie. Ich jest 12 w opakowaniu, czyli razem mamy 24 takich malutkich. O, jeszcze więcej bandaży, słuchajcie. Dwa opakowania. Dwa opakowania takich bandaży. W jednym jest 6 sztuk, czyli razem 12 takich.
Do bandaży są spinacze takie. Gdzieś je wypchniemy sobie, no luzem latać, bo to takie malutkie. O. Dobrze, kolejne rzeczy. Kolejne rzeczy, słuchajcie, z kolejnych rzeczy to są, słuchajcie, plastry. Dwa opakowania. Są dwa opakowania, nie wiem, ile tutaj ich jest. A, 100 sztuk, czyli 200 sztuk plastrów. Kolejną rzeczą, słuchajcie, są apteczki. Mamy dwie większe apteczki tego rodzaju. Tak wyglądają. Ale nie będę otwierał, bo to chyba spięte. 90 różnych tam w środku jest artykułów pierwszej pomocy. No, mogę przeczytać, jeśli chcecie. A może nie, bo to zajmie za długo czasu. Proszę bardzo. 90 różnych rzeczy w środku do udzielenia pierwszej pomocy. I mamy, słuchajcie, trzy takie troszeczkę mniejsze. A tutaj też jest 90 artykułów różnych pierwszej pomocy. Także no, wyglądają na mniejsze, a być może mają inne rzeczy w środku. Tak. Także mamy trzy mniejsze, dwie większe, czyli razem jest 5 apteczek. No i słuchajcie, mamy 2, 4, 6, 8 sztuk latarek, ale to nie są zwykłe latarki. To są latarki made in China. <laughs> Słuchajcie, to są latarki takie, o które prosili, czyli to są latarki, słuchajcie, patrzcie, z ogniwem solarnym.
To po pierwsze. A po drugie, jeśli nie ma słońca, można wyjąć korbkę i sobie naładować w ten sposób. Zobaczcie. Jakie cudo. Świeci? Świeci. Elegancko, super. Także no, na pewno się przyda, skoro prosili o tego typu latareczki, to się na pewno przydadzą. Ich jest, słuchajcie, 8 sztuk. Zobaczcie, pełen karton. Pełen karton już jest. Naprawdę. Trudno mi jest nawet mówić, ubrać słowa podziękowania, słuchajcie, za to, co zrobiliście, za wasze wielkie serca. Bardzo dziękuję. Naprawdę wzruszające i aż mi brakuje słów, naprawdę. Jeszcze nie wszystko. Słuchajcie, mamy jeszcze dwa koce. Dwa koce normalne. Wszystko nówka, funkiel nieśmigana. No i te koce również idą do pudełeczka. Słuchajcie, no, żeby nam się to wszystko zmieściło. No i to będzie, słuchajcie, na tyle. Paczka będzie jeszcze wypełniacza. Troszeczkę wrzucę, żeby nam nic nie latało w pudełku. I będzie tyle, słuchajcie. I będzie gotowe do wysyłki. Czyli ja chyba już będę zamawiał kuriera, a jeśli będą dodatkowe rzeczy, no to cóż, wyślemy chyba drugą paczkę. <laughs> Słuchajcie, bardzo wszystkim dziękuję. Bardzo dziękuję naszej pani Mirce kochanej, że również nagłośniła tą akcję. Dziękuję kamratom ze Szkocji za wspaniałe wsparcie. Mam nadzieję, że jeśli my będziemy potrzebować pomocy, to mam nadzieję, że również się znajdą ludzie z wielkimi sercami i nam pomogą. Dziękuję bardzo i no, do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję ślicznie, naprawdę dziękuję. Aha, dziękuję również kamratom ze wschodniej Anglii. Tam jeszcze też są przygotowywane paczki osobno do wysłania. Śląski Grot dołączył do zbiórki artykułów. Można w Katowicach podejść do punktu kurierskiego i nadać paczkę, przynieść po prostu rzeczy i oni zapakują i wyślą za darmo do Warszawy, do ambasady.
Jest też w Chicago Krzysztof, <clears throat> który też będzie organizował jakąś zbiórkę. Można się do niego również odezwać. No, bardzo, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że <laughs> to tak, bardzo się cieszę, że to tak akcja się rozwinęła i no, mam nadzieję, że to pomoże tym biednym ludziom. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.